Mam tutaj dla Was przepiękne cytaty dwóch francuskich pisarzy. Jeden to jest Karl Huysmans, XIX-wieczny pisarz, który twierdził, że gdziekolwiek byśmy nie pojechali, znajdziemy wyłącznie to, co jest w nas. Czyli właściwie nie ma, nie, to jest jakieś szalenie determinujące, nie ma po co nigdzie jechać, bo nie zmieni nas to. Druga wprost przeciwny cytat jest ze szwajcarskiego pisarza Nicolas Bouvier, który to już dwudziestowieczny pisarz, w latach 50. podróżował po dzisiejszym Iraku i który twierdził, że podróż wystarczy sama dla siebie. Stwarza cię od nowa albo z czegoś odziera. On widział właściwie niesłychaną wartość podróży, bo stwierdził, że podróż wystarczy dla samej podróży, ale jednocześnie stwarza cię od nowa albo z czegoś oddziera. Czyli właściwie stajesz się nowy po podróży i to ci bardzo dużo daje. Ja bym do tego dodała jeszcze jedną rzecz, a mianowicie, no to taka zabawa, powiedzmy, intelektualna. Można uznać, że są ludzie, którzy noszą w sobie zaginiony gen nomada i którzy są najszczęśliwsi właśnie w podróży. Dlaczego? Dlatego, że ta niestałość, ta zmiana miejsca, która jest w podróży, wyjątkowo, wyjątkowo dobrze współgra z tym, co oni czują, bo nie mają tego, co, albo w mniejszym stopniu mają to, co wszyscy chcielibyśmy mieć, to znaczy trwanie niezmienne wszystkiego. Podróż tego nie daje, wprost przeciwnie, jest permanentną zmianą, więc to współgra z ich wnętrzem, w którym oni tak czują, że stałość, coś stałego nie istnieje.